W zeszłym roku to miałeś już trzydzieści meczów w kolanach, nie? A dzisiaj, <laughs> a teraz żadnego. Jak, jak czujesz zmianę? Lepiej, gorzej?
No ciężko powiedzieć, czy lepiej, czy gorzej. Najważniejsze, że jest coś takiego jak adaptacja po prostu i wszyscy to mają. My mamy tą możliwość na szczęście trenowania i nie tylko czekania na kluby, więc mam, mieliśmy możliwość i mamy możliwość zagrania spotkań, więc to cieszy, że nie siedzimy na kanapie, nie siedzieliśmy na kanapie przez całe wakacje, przez pandemię, tylko mogliśmy się ruszyć i na pewno to na zdrowie nam wyjdzie, bo obstawiam, że więcej będzie, pro- będzie problemów albo byłoby problemów, gdybyśmy nic kompletnie nie robili i dopiero do klubów się zjechali.
No, grupa jest liczna. Jaki plan ma Vital? Mówił wam? Każdy z was chyba sobie pogra, tak?
Na pewno każdy pogra e, mniej czy więcej, ale na pewno nikt nie zagra wszystkich spotkań od deski do deski, bo, bo nikt na to nie jest gotowy fizycznie i też nie po to wszyscy trochę trenujemy, żeby ktoś obejrzał wszystkie mecze spoza, na przykład z kwadratu lub w ogóle spoza zespołu danego dnia, więc każdy zagra w miarę porówno, ale w jakich ustawieniach i w jakich składach to, to się, to się przekonamy.
Jakby no wiemy, wiemy jaka jest sytuacja i, i wiemy, że nie, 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 nie da się, nie da się tego meczu zagrać się z kibicami, bo jeżeli by się dało, to sądzę, że Polski Związek zrobiłby wszystko, żeby, żeby, żeby tak było. Cieszmy się, że, że jest przecież transmisja telewizyjna, mm, dzięki której jakby kibice będą mogli, mogli zobaczyć, jak sobie damy, jak sobie radzimy z reprezentacją Niemiec i, i to jest jakiś plus, ale na pewno, na pewno też, jak to wspomniałeś, duży minus z powodu tego, że, że tych kibiców nie będzie, bo, bo co by nie mówić, co by nie mówić o, o różnych rzeczach, to, to jednak kibice, kibice napędzają, e, napędzają emocjonalnie.
Do, dobrze mówi?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mimo że jest młody, to dobrze.
No kibice, wydaje mi się, że, że miałem okazję oglądać akurat chyba z dwa mecze ligowe rok temu bez kibiców, no i no nie jest to to samo, jakby można mówić o różnych aspiracjach z, i, i marzeniach typu, że chcemy zdobyć jakiś medal Igrzysk Olimpijskich, złoty medal ligowy, Mistrzostwo Świata i różnych rzeczach, ale wydaje mi się, że bez kibiców to, to jednak nie jest to samo, bo, bo nie ma tych samych emocji.
Słabo, nie?